Cześć, mam na imię Mikołaj i prowadzę leśne poszukiwania, przede wszystkim sprzątając las. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, koniecznie dołącz do przygody i zasubskrybuj kanał. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym zabrać was w jedno z moich ulubionych leśnych miejsc z właściwie trzech powodów. Pierwszy powód jest taki, że yy, to miejsce jest po prostu piękne i wymaga pokazania. Po drugie dlatego, że chcemy założyć tam, znaczy ja, a, a mam nadzieję, że wy również przez to, fotopułapkę. E, przy okazji pokażę wam kilka nagrań, które ostatnio, e, w ostatnich miesiącach udało mi się zrobić. E, a po trzecie, posprzątamy, jeżeli znajdziemy coś do posprzątania. Słuchajcie, moi drodzy, dziki bardzo lubią e, moją kamerę. Ostatnio znowu się o tym miałem okazję przekonać. E, zobaczcie zresztą to nagranie. Chciałem założyć kamerę, żeby poobserwować jedną norę, prawdopodobnie lisa, ale no niestety dziki no skutecznie mi to uniemożliwiły, przesuwając kamerę i zmieniając zupełnie kadr. Udało się nagrać lisa, udało się nagrać nawet kunę leśną, także to jest <laughs> fajnie. Z takich ujęć, które na pewno chciałbym wam również pokazać. O Boże, ale tu jest mokro, jaka tu jest wielka pajęczyna. Gościu! Zostawię ci ją przecież. Co to za grzyby ciekawe? Zobaczcie. No! O! Zarodniki wypuściłem. Przepraszam. Chciałem, <laughs> chciałem powiedzieć o tym, że jakby saga, moja saga, <laughs> krótka, ale jednak związana z e, żurawiami również dobiegła końca. Udało mi się ostatnio e, nagrać je jeszcze raz, zwłaszcza młodego, z wyjątkowo blisko.
Także to poczytuję sobie za e, fajny sukces. Ale w tym samym miejscu udało mi się również, słuchajcie, nagrać lisa, który zapolował. E, dokładnie w momencie, szkoda, że to jest, no wiecie, ta kamera nie jest jakiś szczyt technologiczny, e, jakość jest taka sobie, ale widać, jak ten lis właśnie w momencie, w którym e, zaczynamy go e, nagrywać, on coś złapał i potem niesie do nory. Zobaczcie to. Ale jest jedno nagranie, które jest dla mnie nie do zidentyfikowania i być może wy mi powiecie, co to takiego jest. Słuchajcie, zamontowałem kamerę no, w jednym z miejsc, w które właśnie idziemy teraz. Pokażę wam je i spróbujemy tam zamontować kamerę jeszcze raz, żeby uchwycić raz jeszcze tego zwierza. Widać go tylko przez ułamek sekundy dosłownie, jak on się jakby on przemyka przed kamerą i nie mam pojęcia, co to jest. To znaczy, mam podejrzenia, że to może być, że to może być wydra. Wiem, że widać tego, nie widać tego zbyt wiele, ale być może uda wam się to ocenić. Będę wdzięczny, a my dzisiaj postaramy się tego zwierzaka nagrać jeszcze raz. To znaczy nie na tym materiale, ale na tym materiale zamontujemy fotopułapkę w odpowiednim miejscu i zobaczymy, czy się uda.
Słuchajcie, w międzyczasie udało mi się tego zawodnika zidentyfikować i to prawdopodobnie jest gwiazdosz frędzelkowany.
Pokażę wam miejsce. Najpierw miejsce, w którym wisiała fotopułapka, to jest to drzewo. I tutaj udało mi się nagrać właśnie kilka koziołka, lisa i właśnie tą wydrę prawdopodobnie, która gdzieś tutaj musiała przebiec tędy, a wybiec stamtąd. A tam jest zbiornik wodny, zresztą podejdźmy do niego. Piękny zbiorniczek. No, bardzo dziki. Trudno stąd określić, czy tutaj w ogóle jakieś są odchody na tych kłodach na przykład, bo to by był jakiś znak występowania wydry czy bobrów. Trzeba byłoby się temu przyjrzeć, ale no teraz tego nie widać. W każdym razie, jeżeli jest tu wydra, to powinniśmy móc ją zlokalizować na fotopułapce. Także znajdźmy jakieś fajne miejsce i zostawmy ją tutaj. To słuchajcie, ja szukam miejsca, a wy w tym czasie obejrzcie sobie kilka e, fajnych ujęć jeszcze z fotopułapki.
Najfajniejsze w takich miejscach jest to, że wystarczy tutaj chwilę posiedzieć bez ruchu i od razu zaczyna cię otaczać życie. Jakbym tu posiedział z pół godziny, może nawet godzinę bez ruchu, być może coś by się nawet wyłowi- wyłoniło z tych trzcinowisk i, i mógłbym coś zobaczyć, podejrzeć. To jest najpiękniejsze. A nie jestem wcale daleko od miasta. Takie miejsca cudowne z takimi okazami, proszę bardzo, grzybów są stosunkowo niedaleko od nas. Trzeba tylko chcieć poszukać.
Tutaj widzimy ocieranie dzików. Widzicie te kłaczki powbijane? Na kamerze to może słabo widać, ale drzewo aż jest czarne. I muszą się tutaj regularnie dziki yy, ocierać, skoro są włosy. Muszą tędy przechodzić. E, to by był dobry znak na przykład na to, żeby tutaj zamontować e, fotopułapkę, ale że dzików już trochę mam, to to nie jest dobre miejsce koniecznie dla mnie.
Słuchajcie, podróżowanie tutaj... Podróżowanie tutaj wcale nie jest łatwe. Nawet w sytuacji, kiedy mam kalosze. Nie mam ich za wysokich, niestety. Tu jest bardzo ciekawe miejsce na to, żeby zostawić kamerę. Już wam pokazuję, dlaczego tak jest. Zobaczcie. Przede mną jest wyjście, wydeptane wyjście prosto do wody. Tam już jest zbiornik wodny, tego nie widać przez te trzciny, ale tutaj jest zbiornik. No, tu są przy okazji pajęczyny. Bardzo dużo. A tu jest właśnie ścieżka, którą szedłem i jest ona tak, widać, że jest wydeptana. Być może tutaj właśnie, na przykład na tym drzewie, będzie dobre miejsce, żeby coś powiesić. Pamiętajcie, że jak wieszacie gdzieś... A, obróć się. Jak wieszacie gdzieś fotopułapkę, najlepiej nastawić ją, obrać taki kąt
Widzenia, żeby zwierzę jak największą ilość czasu potencjalnie mogło być w kadrze. Żeby tak nie przechodziło nam, jak niestety mi się często zdarza, <laughs> tylko żeby szło w stronę kamery jak najdłużej. E, także raczej e, nastawmy ją w stronę, z której nadejdzie, albo w, z której, w którą będzie przechodzić i jak najdłużej będzie w kadrze. Tak uzyskacie najlepsze ujęcia. I być może to jest dobre miejsce. Dobra, więc muszę lecieć, bo już jest późno. A ja się tu zasiedziałem, szukając tego miejsca. Tu jednak nie działa za bardzo, więc postanowiłem zrobić rzecz dosyć ryzykowną, ale zobaczymy, czy się opłaci. Fotopułapka jest zamieszczona tutaj. Zobaczcie. Niestety już jest odpalona i ma obraz na, no, na to wejście. Jest tutaj to miejsce zakrzaczone mocno, ale jak coś tu się będzie przedzierać, to na pewno kamera się włączy. Problem polega tylko na tym, że <laughs> nie jest w żaden sposób tutaj zabezpieczona. Można ją w każdej chwili zdjąć. Zostawiam ją tutaj. Zostawię ją na może dwa trzy dni. Zobaczymy, czy coś tutaj się w ogóle ruszy. Efekty pokażę Wam po prostu następnym razem. Sam jestem ciekawy, czy cokolwiek tutaj się pojawi. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was choć trochę ciekawy. Pokazałem Wam piękne miejsce. Po, po drodze jeszcze posprzątam, jak będę szedł do auta. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia poprzedniego odcinka i do zobaczenia następnym razem. Tym lasem.